14 marca w filii nr 7 Miejskiej Biblioteki Publicznej odbyło się spotkanie z Janem Holewikiem, który w ubiegłym roku odbył podróż bryczką z Katowic do Ustki. Podróżnik opowiadał zebranym o kulisach przygotowań do wyprawy i o jej przebiegu. Uczestnikom spotkania prezentowano zdjęcia wykonane podczas tej niecodziennej podróży, a także film, który powstał w jej trakcie.
Parę tysięcy lat ludzie podróżowali pojazdami konnymi. <laughs> Nagle w XX wieku wszyscy przesiedli się na <laughs> samochody. I mnie ciągle fascynowało, jak to jest. Jak oni jechali, jak przecież to setki kilometrów jechali, nie? No i stąd się zrodził pomysł. Później powoli zaczęła się jego realizacja. Musiałem jakieś tam fundusze zgromadzić na koniki, na uprząż i tak dalej, i tak dalej. Przygotować całą wyprawę trwało to prawie 3 lata. No i przyszła ta data, 13 czerwiec. Wyjechaliśmy w drogę.
Jan Holewik wyruszył z Katowic bryczką 13 czerwca, do Ustki dotarł 19 lipca. Podróż trwała więc kilkadziesiąt dni, podczas których wiele się działo. Podróżnik spotkał się z niezwykłą życzliwością ze strony mieszkańców miast i miasteczek, które odwiedzał. Jan Holewik niezwykle barwnie opisywał wydarzenia, jakie miały miejsce podczas podróży jego życia.
Zawsze wiedziałem, skąd wyjeżdżam. Gdzie się zatrzymam, nie wiedziałem nigdy. Po prostu cały mój plan, który sobie ułożyłem przed wyjazdem, po pierwszym dniu, <laughs> jeden dzień tylko jechałem według planu, a później się rozsypał w proszek. Byłem zmuszony zmienić trasę, pojechałem, bo kogoś nie było w domu, więc musiałem pojechać dalej. Zatrzymywałem się, jak była godzina, załóżmy 17, zaczynałem szukać miejsca na nocleg. To było lato, więc jeszcze było jasno, jeszcze były 2 godziny, co najmniej 2-3 godziny czasu. I szukałem sobie noclegu, a wyglądało to w ten sposób, jak widziałem gdzieś jakąś łąkę, to szedłem do najbliższych gospodarzy, którzy tam mieszkali i pytałem, czy mogę się na tej łące zatrzymać. Powiem tak, że ani razu się nie zdarzyło, żeby mi ktoś odmówił tego kawałka trawnika, nie? I prosiłem jeszcze o 3 wiadra wody, czyli 2 wiadra dla koników i jeden dla mnie, <laughs> żeby wie pani, się trochę ogarnął, umył, <laughs> ogolił, bo to wiadomo. I tak to wyglądało. A to było tak, że ludzie byli ciekawi tej podróży, zapraszali mnie na kolację. Tak mi się spodobało, że przeżycie jedyne w swoim rodzaju. Tego się nie da zrobić na rowerze. To znaczy da się oczywiście przejechać jak najbardziej, ale tych przeżyć się nie da <laughs> powtórzyć.
Podczas spotkania w filii nr 7 Miejskiej Biblioteki Publicznej podróżnik podzielił się z uczestnikami również swoimi marzeniami dotyczącymi kolejnych dalekich podróży, które oczywiście będzie odbywał bryczką.